Dzień dobry Państwu. Na piąte wydanie Komorniki T V zaprasza Tadeusz Nawalaniec. Dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Poznaniu Marek Borowczak zapomniał, do czego został powołany i odmawia poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego w Wirach. Słynny wirowski wiadukt kolejowy zlokalizowany w ciągu ulicy Łęczyckiej pomiędzy ulicami Dworcową a Laskowską znany jest miejscowej społeczności przede wszystkim z tego, iż zarządca drogi, nie bacząc na niebezpieczeństwo pieszych, dopuścił w nim ruch niechronionych uczestników ruchu drogowego. Sprawą tą jednak zajmuje się obecnie przewodniczący Rady Gminy Marian Adamski, który obiecał, że do końca tej kadencji zbuduje przez nasyp kolejowy niezależne przejście dla pieszych. Ale wiadukt ten to nie tylko ogromne zagrożenie dla pieszych, to również zagrożenie dla pozostałych uczestników ruchu drogowego. Kiedy byłem jeszcze radnym sołeckim, w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeprowadziłem audyt bezpieczeństwa ruchu drogowego w tym miejscu, w wyniku czego Zarząd Dróg Powiatowych w Poznaniu dokonał korekty oznakowania drogowego, co spowodowało, iż pojawiła się tam obecnie znacznie mniej samochodów ciężarowych, które blokowały przejazd pod wiaduktem. Prowadzone wtedy rozwiązania okazują się jednak niewystarczające, o czym kilkukrotnie informował Zarząd Dróg Powiatowych w Poznaniu mieszkaniec Wir Paweł Malinowski. Zwrócił on uwagę panu dyrektorowi, iż kierowcy samochodów dostawczych, ale również kierowcy autobusów czy laweciarze przewożący koparki nadal grzęzną pod lub przed wiaduktem kolejowym, wykorzystując jego lub sąsiada zjazd indywidualny do zawracania, co powoduje nie tylko degradację wiaduktu, ale również niszczenie zjazdu na jego posesję. W odpowiedzi na jego pisma dyrektor wskazał, iż w dwa tysiące dziewiętnastym roku poprawiono oznakowanie drogowe i nie widzi potrzeby wprowadzania kolejnych zabezpieczeń w tym miejscu. Z kolei jeśli chodzi o zniszczenie zjazdu pana Malinowskiego, to jest to jego problem i on powinien o ten zjazd zadbać samodzielnie.
Są to dosyć duże pojazdy, autobusy piętrowe, cysterny, lawety z koparkami, wszystko tutaj podjeżdża. Roztrzaskują się naj, najczęściej chłodnie, busy z, z plandekami. No jest tych dosyć dużo przypadków. No, autobus akurat to był już śmieszny przypadek, bo akurat z żoną byliśmy na podwórku, tam to było latem, jak się nie mylę, pojechał piętrowy autobus, no i wysiadło dwóch górali, weszło sobie tu na górkę, na podjazd. No i obserwowali, czy się zmieścił, no raczej się nie zmieścił, więc na, nawrotkę, że już robił u mnie przy bramie, no, no było trochę tam później kopania, grabienia tego i autobus się zaklinował, zrobił się korek z jednej strony, z drugiej strony.
I kierowca, czy tam, nie wiem, ten pomocnik tego kierowcy wysiadł, poprosił ludzi, którzy stali w korku, żeby weszli mu na pekę i zaczęli po, po niej skakać, żeby mógł swobodnie przejechać, nie? I był taki przypadek, że raz przejeżdżał, nawet chyba z drabiną wtedy jechał. No ta drabina mało co nie, nie spadła na auto, które za nim jechała jeszcze, nie? Przypadków z, z plandekami dosyć jest dużo i najczęściej z plandeką jadą przy, przy samym tym przejściu dla pieszych, więc wtedy jak coś im się urywa, no to od razu tam spada w tym, w tym miejscu. Jakby ktoś szedł, to mógłby tym ostro oberwać, nie? Jest dosyć, dosyć dużo tych przypadków. Dla mnie, dla mnie to jest dziwne, że nikt z tym nic nie robi. Jeżeli tam dyrektor nie widzi problemu, no to dla mnie to, to jest śmieszne, ten człowiek w ogóle nie powinien pracować na, na takiej funkcji, nie?
O wyjaśnienie tej sprawy zwróciliśmy się do Zarządu Dróg Powiatowych w Poznaniu. Jak poinformowała nas rzecznik prasowa Katarzyna Fercz, Zarząd Dróg Powiatowych podtrzymuje swoje dotychczasowe stanowisko, iż oznakowanie jest wystarczające i nie zamierza wprowadzać zabezpieczeń fizycznych. Sprawą tą zainteresowaliśmy spółkę P K P Polskie Linie Kolejowe, która odpowiada za stan techniczny wiaduktu kolejowego. Członek zespołu prasowego Radosław Śledziński zapewnił nas, że zdaniem P K P obiekt ten jest w dobrym stanie technicznym i nie posiada uszkodzeń konstrukcji nośnej, które mogłyby zagrażać bezpieczeństwu ruchu kolejowego. W kwestii oznakowania drogowego odesłał nas do Zarządu Dróg Powiatowych. Zwróciliśmy się zatem do Wojewódzkiego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Poznaniu, informując go, iż obiekt ten jest istotnie zniszczony zarówno w części betonowej, jak i wystają z niego druty zbrojeniowe, co może powodować obniżenie projektowanej nośności tego wiaduktu. Jak poinformowała nas starsza inspektor nadzoru budowlanego Marta Marlewska, w wyniku naszej interwencji Wielkopolski Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego podejmie w tym zakresie stosowne działania. Trudno nie zgodzić się z irytacją pana Pawła Malinowskiego, tym bardziej, iż zgodnie z obowiązującymi przepisami zarządca drogi powinien w tym miejscu ustawić urządzenia bramowe U dziesięć. Takie fizyczne urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego ustawia się bowiem w miejscach, w których skrajnia pionowa obiektów inżynieryjskich jest niższa niż cztery i pół metra, a z taką mamy tutaj do czynienia. Sprawą tą zainteresowaliśmy wiceprzewodniczącego Rady Powiatu w Poznaniu Mirosława Wielocha. Na jego wniosek dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych zobowiązał się ponownie przyjrzeć sprawie. Pan przewodniczący podziela nasze wątpliwości i poinformuje nas o dalszych decyzjach w sprawie. Mieszkańcy osiedla Zacisze w Komornikach nie mają gdzie grać z dziećmi w piłkę. Jak powiedział nam Tomasz Miłoch, rodzice grają z dziećmi na ulicach, na których raz po raz jeżdżą samochody.
Marzy im się boisko z prawdziwego zdarzenia. Tomasz Miłoch wyszedł z własną inicjatywą i zgłosił się do urzędu gminy z prośbą o wybudowanie rosnącemu osiedlu boiska dla dzieci i młodzieży. Urzędnicy powiedzieli mu, że takie boisko można by wybudować na przeznaczonej na ten cel działce. Jednak żeby to było możliwe, mieszkańcy powinni wystąpić do gminy z petycją w tej sprawie. Ponieważ Tomasz Miłoch nigdy tego nie robił, zwrócił się za pośrednictwem portalu społecznościowo Mieszkańcy Komornik o pomoc do radnych gminy.
Od wakacji tutaj organizujemy z sąsiadami, z ich dziećmi, no po prostu grę w piłkę. No nie mamy <laughs> gdzie tego sportu uprawiać, dlatego akurat na, na ulicy rozstawiamy takie bramki przenośne. No radzimy sobie jak możemy, <laughs> gramy od krawężnika do krawężnika, także no nie jest to jakoś do końca bezpieczne. Samochody co jakiś czas przyjeżdżają, te bramki musimy zabierać. Nie ma przewidzianego po prostu miejsca na, na uprawianie sportu, ani po prostu takiego jakiegoś większego placu zabaw, gdzie dzieci mogły się bawić, spotykać. Narzekamy, że, że dzieci siedzą w domach, grają na komputerze, są otyli, a no naprawdę, no naprawdę no, gmina nie udostępnia takiego terenu, żeby same te dzieci mogły, mogły po prostu wyjść na dwór i gdzieś spędzać razem ten czas aktywnie. Pani z gminy, z działu inwestycji zaproponowała właśnie działkę, tą, o której mówimy, o powierzchni ponad dwunastu hektarów. I właśnie tam plan zagospodarowania przestrzennego dopuszcza, dopuszcza właśnie lokalizację boisk sportowych. Panem Wiśniewskim wymieniłem się informacją, wymieniliśmy się numerem telefonów. Dzisiaj zadzwoniłem do niego i, i, i potwierdza swoje słowa, że pomoże, przygotuje takie, takie pismo do gminy. Większość no, aprobuje, aprobuje ten mój pomysł i tak jak z ludźmi też bezpośrednio rozmawiam, no każdy, każdy właśnie zauważa, że te osiedla się budują, a, a nie ma gdzie po prostu, gdzie, gdzie te dzieci mają po prostu wyjść, nie, na dwór.
Na odpowiedź nie musiał długo czekać. Pomocną dłoń wyciągnął do niego zastępca przewodniczącego Rady Gminy Piotr Wiśniewski. Jak nam tłumaczył, rozpoznał temat i okazało się, że działka, na którą wskazali urzędnicy, jest własnością Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Przejęcie tej działki przez gminę może okazać się trudne, dlatego zaproponował inne rozwiązanie. Gmina jest właścicielem leżącej nieopodal osiedla innej działki, na której co prawda nie da się obecnie wybudować boiska, ale możliwa jest w niedługim czasie zmiana planu zagospodarowania przestrzennego dla tej działki. Dzięki temu za około rok mieszkańcy osiedla mogliby cieszyć się nowym boiskiem. Piotr Wiśniewski zaoferował również pomoc w przygotowaniu petycji do gminy i zabezpieczenie środków finansowych na ten cel.
Sam teren wymaga już praktycznie tego typu inwestycji, a fakt, że mieszkańcy wychodzą z tego typu propozycjami, z własną inicjatywą wskazują miejsce, świadczy o dużej społecznej aktywności i świadomości dla potrzeb danego terenu i to jest super, nic tylko przyklasnąć i pomagać. Z chęcią odpowiedziałem na tą inicjatywę. Jak tylko się okazało, że jest to możliwe, pojechałem do urzędu ustalić i zweryfikować to, co w mediach społecznościowych zostało powiedziane. Niedaleko jest działka o numerze chyba bodajże tysiąc czterdzieści dziewięć przez jeden, która już należy do gminy, dla której należy zmienić tylko plan miejscowy, co będzie zdecydowanie szybsze niż czekanie na uzyskanie tej działki od KOWR-u. Jesteśmy w kontakcie tutaj z wnioskodawcą i mamy, że tak powiem, opracowany plan ku temu, żeby już napisać interpelację, wzmocnić ją podpisami mieszkańców. Szybszym, wydaje mi się, rozwiązaniem jest zmiana planu dla tej sąsiedniej nieruchomości, którą wskazali pierwotnie mieszkańcy i to jest czas około ośmiu miesięcy, gdzie zmiana planu spowoduje to, że będziemy mogli tą inwestycję realizować od ręki, praktycznie znajdując tylko w tym momencie na to środki.
Zatem jeżeli Piotr Wiśniewski dotrzyma obietnicy i pomoże mieszkańcom osiedla Zacisze, będą oni mogli już za rok cieszyć się nowym boiskiem, czego serdecznie im życzymy. dziewiętnastego lutego Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy Urzędzie Gminy Komorniki zorganizował w Centrum Tradycji i Kultury akcję Krew dla dzieci chorych na białaczkę. Polski Czerwony Krzyż jest częścią Międzynarodowego Ruchu Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca. Zajmuje się upowszechnianiem międzynarodowego prawa humanitarnego, prowadzeniem Krajowego Biura Informacji i Poszukiwań, promocją honorowego krwiodawstwa, niesieniem pomocy ofiarom klęsk żywiołowych i katastrof w kraju i za granicą, opieką i pomocą socjalną, promocją właściwych zachowań zdrowotnych i ekologicznych, szkoleniem z zakresu udzielania pierwszej pomocy zgodnie ze standardami Unii Europejskiej oraz działalnością edukacyjną wśród dzieci i młodzieży, wolontariatem. Jednym z celów P C K jest prowadzenie kampanii i działań, które mają na celu rozwój krwiodawstwa i krwiolecznictwa w Polsce oraz pozyskiwanie honorowych dawców krwi.
Mamy dzisiaj pierwszą akcję w tym roku, będą jeszcze dwie, a dzisiejsza akcja jest pod hasłem Krew dla dzieci chorych na białaczkę. I każdej akcji mamy inne hasło. Dla seniorów zbieramy, w wypadkach drogowych zbieramy krew. I chcielibyśmy, żeby tej krwi nie było potrzeba, ale niestety wiemy, jakie są drogi, ile wypadków jest. I media mówią, brakuje, brakuje krwi. Następna akcja na przykład zapraszam osiemnastego czerwca, tutaj właśnie w Centrum Kultury pięknym. Bardzo nam odpowiada, warunki, wszystko jest, jak się mówi po naszemu, ok.
I zapraszam, tak jak przed chwileczką mówiłem, wszystkich zdrowych od lat osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu.
Dlaczego musimy oddawać krew? Dlaczego nie można jej wyprodukować?
No właśnie, to jest w tej chwili pytanie, które zadają sobie wszyscy, dlaczego krwiodawstwo jest tak bardzo ważne. Krew to jest płyn, który tak naprawdę jest w tej chwili nie do zastąpienia, dlatego tego typu akcje i osoby, które przychodzą podzielić się kawałkiem siebie, są niezbędne, ażeby można było ratować życie i zdrowie ludzi. Także w momencie, kiedy ktoś opracuje już metodę produkcji krwi, nazwijmy to w cudzysłowie, um, syntetycznie, to będzie przełom, ale obawiam się, że nie nastąpi to szybko. Także liczymy cały czas na naszych krwiodawców.
Jakiej krwi potrzebujemy najwięcej?
To znaczy generalnie, biorąc pod uwagę układ grup krwi i popularność, zawsze brakuje nam grup krwi tych z oznaczeniem R H minus, czyli rytualnie zero minus, w tej chwili A minus, B minus. To są zawsze grupy krwi, których potrzebujemy najbardziej, bo tych też jest najmniej w populacji.
Wiele osób boi się tego, że przyjmując krew z zewnątrz może zakazić się na przykład wirusem H I V.
Nie ma takiej możliwości z tego względu, że procedury, które są przewidywane w momencie, kiedy krew jest badana, a następnie dostarczana do szpitali, powodują to, że każda krew zostaje zbadana pod kątem wszystkich niebezpiecznych elementów, które mogłyby doprowadzić do niebezpiecznej sytuacji dla biorcy. Tak więc krew, która pobierana jest podczas takiej akcji, jaką mamy dzisiaj w Komornikach, trafia do stacji i tam jest badana. Tak więc jest ona maksymalnie bezpieczna. Każdy, kto chce podejść do oddawania krwi, musi sobie zadać jedno podstawowe pytanie: czy jest zdrowy? Naszym głównym celem jest ratowanie ludzi przy pomocy krwi, którą uzyskujemy od dawców, natomiast kluczem jest to, ażeby komuś nie zaszkodzić. Pierwsze pytanie, czy jestem zdrowy? Drugie pytanie, czy przygotowuję się właściwie, to znaczy odpowiednio się nawodnię, jestem przygotowany energetycznie, to znaczy myślę o odpowiednim posiłku, czy jestem wypoczęty. O, myślę, muszę pomyśleć o ogólnej swojej kondycji, ażeby to pobranie nie było obciążeniem dla organizmu, a tylko i wyłącznie harmonijnym oddaniem kawałka siebie uzupełnionego poprzez przygotowanie właściwe do oddania krwi. Tak więc jeżeli jesteśmy zdrowi, nie przyjmujemy leków, a przygotujemy się sensownie do oddania krwi, to jak najbardziej możemy się podzielić kawałkiem siebie i wieczorem na kanapie pomyśleć, że uratowaliśmy komuś życie. No to jest niebywała sytuacja, więc zachęcam wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili.
Prezes Klubu Honorowych Dawców Krwi Zdzisław Wleklak wręczył radnemu Klaudiuszowi Lipińskiemu dyplom z podziękowaniami za szczególne zaangażowanie się we wspieranie krwiodawstwa w gminie Komorniki.
Panie Klaudiuszu, podziękowanie dla radnego gminy Klaudiusza Lipińskiego za zaangażowanie się w działalność statutową naszego Klubu Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy Urzędzie Gminy Komorniki.
Obiecuję, że dalej będę Was wspierać tak długo, jak to tylko to będzie możliwe. Przy, przynajmniej mam nadzieję, że kolejne, kolejne lata. To jest oczywiście Drob-, drobiazg przy tym wszystkim, co wy robicie, a uważam osobiście, że największymi bohaterami to są osoby, które oddają krew, bo to świadczy o ich empatii, a nawet bym powiedział wręcz miłości do bliźniego.
Podobne podziękowania otrzymali wcześniej wójt Jan Broda, przewodniczący Marian Adamski oraz dyrektor Damian Konieczek. Piękna inicjatywa trzech wspaniałych ludzi: radnego Damiana Nowaka, radnego Szymona Kosmalskiego oraz Szymona Klupsza pod nazwą Komornicka Gastronomia dla Janka. Janek to sześcioletni chłopiec z zespołem Aspergera, czyli łagodniejszą formą autyzmu dziecięcego, z zaburzeniami rozwoju i funkcjonowania ośrodka układu nerwowego. Matka, będąca w trudnej sytuacji materialnej, potrzebuje na jego leczenie dwudziestu sześciu tysięcy złotych rocznie. I stąd ta akcja. Każdy z Was, kto odwiedzi jedną z restauracji The Dublin Inn, Spec Smaku, Aleksandria, Armando, Smacznego, no wreszcie, może poczęstować się jabłuszkiem z sadu Szymona Kosmalskiego, wrzucając w zamian do puszki symboliczne kilka złotych na pomoc Jankowi.
Mówimy o sześcioletnim Janku, który w tej chwili zamieszkuje miejscowość Luboń. Do tej pory mieszkał w Komornikach, czyli tutaj nasz mieszkaniec gminy Komorniki. Niestety ze względu na sytuację rodzinną musiał on zmienić miejsce zamieszkania. Działamy, aby ratować jego zdrowie. Chłopiec cierpi na zespół Aspergera, który niestety jest bardzo dokuczliwą genetyczną chorobą. Można powiedzieć, że jest to odmiana autyzmu. I ruszyła pomoc na Fundacji Się Pomaga, której podopiecznym jest właśnie Janek. Zbieramy fundusze. Zaczęliśmy już początkowo w styczniu przed akcją WOŚP-u. W tej chwili chcemy kontynuować i działać dalej. Dzięki inicjatywie dwóch lokalnych przedsiębiorców, Damiana Nowaka i Szymona Kosmalskiego, w sześciu restauracjach na naszej gminie Komorniki. Z dniem dzisiejszym rozstawione mamy owoce. Są to jabłuszka tutaj z naszego gminnego sadu Szymona Kosmalskiego. Każdy, kto będzie korzystał z właśnie z tych sześciu punktów gastronomicznych, będzie mógł sobie te jabłuszka zabrać i w ramach tego wpłacić pieniążki do puszek, które już stoją właśnie w tych lokalach. Na chwilę obecną nie mogę jeszcze powiedzieć, ile ta akcja będzie trwała. Myślę, że tak długo, jak będzie to potrzebne. Natomiast po jej zakończeniu oficjalnie Państwa wszystkich poinformujemy, jak to będzie wyglądać, jaką kwotę zebraliśmy i pieniążki muszą być przekazane bezpośrednio na konto Fundacji Się Pomaga, która dysponuje tymi pieniążkami i w ramach działań zdrowotnych te pieniążki są wypłacane na leczenie, na konsultacje, na wizyty lekarskie, na różne zajęcia dodatkowe, które są niezbędne. Na chwilę obecną Yy, można powiedzieć, yy, dział medycyny wyliczył opiekę nad chłopcem na około dwadzieścia sześć tysięcy złotych rocznie. I taką kwotę na ten pierwszy rok, aby pomóc rodzinie, chcemy uzbierać. Nie będąc oczywiście w tych lokalach, także zachęcam do, do wejścia na link Janka i Fundacji Się Pomaga. Też można wpłacić każde, każde pieniążki. Ja też bym chciał oczywiście tutaj przedstawić, gdybyście Państwo wiedzieli, o, o jakich lokalach mówimy. Na pewno mamy The Dublin Inn w Komornikach, Smacznego, Specmaku, no wreszcie Aleksandria i oczywiście Armando.
Serdecznie zapraszamy do przyłączenia się do akcji. Nie musicie zostawać na obiad, ale możecie wstąpić po jabłuszko. A gdybyście chcieli pomóc bez wychodzenia z domu, prosimy o wpłatę na konto siepomaga kropka p l wysyłając S M S lub przekazując półtora procenta podatku na cel wskazany na ekranie. Link do strony o Janku znajdziecie pod dzisiejszym wydaniem. Dziękujemy za nawet najmniejszą pomoc. Dziękujemy Państwu i do zobaczenia.